Adrian, jesteśmy na uroczystej gali rozdania nagród SPA, inaczej mówiąc Polskie Oskary SPA 2022. Powiedz, w jakiej kategorii otrzymałeś nagrody i oraz w imieniu jakiej firmy?
W imieniu Revisage za profesjonalny produkt, który tak naprawdę współpracujemy z różnymi gabinetami, z dermatologami, kosmetologami. Dbamy o to razem wspólnie, aby Polacy mieli świadomość, jak pielęgnować skórę i oczywiście świadomość w stosunku do produktu, jaki ma.
Nie mogę Ciebie nie zapytać przede wszystkim o funkcję Twoją w danej firmie.
Proszę?
Nie mogę Ciebie nie zapytać, jakie zajmujesz stanowisko w danej firmie.
Jestem przedstawicielem oraz szkoleniowcem, także duży nacisk kładziemy na to, aby nasi klienci byli bardzo dobrze w tym temacie wyedukowani.
A proszę jeszcze powiedzieć dla naszych widzów, jakimi cechami wyróżnia się Twoja firma spośród innych firm podobnych na polskim rynku?
Dobre pytanie. Przede wszystkim profesjonalizm. No, naszych klientów jednak podchodzimy bardzo profesjonalnie. Wyróżnia nas przede wszystkim też marka i jakość.
Osoby zainteresowane skorzystaniem z Państwa produktów oraz usług, w jaki sposób mogą skontaktować się oraz nawiązać współpracę?
Przede wszystkim zapraszamy na naszą stronę internetową Revisage. Mamy oczywiście swoje regiony. Dbamy o to w danym regionie, aby każdy nasz klient był dobrze zaopiekowany pod względem produktowym, jak i merytorycznym.